Szczęść Boże, witamy w studenckim studiu miniatur filmowych i programów telewizyjnych i zapraszamy na drugą część spotkania studentów Wyższej Szkoły Kultury Społecznej i Medialnej w Toruniu z księdzem Witoldem Józefem Kowalowem.
Emilia Gromczak. Jest ksiądz rodowitym góralem. Jakie uczucia towarzyszyły księdzu podczas opuszczenia tych pięknych okolic?
Rodowitym to tak w połowie, bo mama jest góralką, a tata, sami górale w Białym Dunajcu nazywali go Miescon, bo z Nowego Targu przyszedł do Białego Dunajca. Ale został zaakceptowany przez pozostałych. No i ja się wychowałem już w tym środowisku góralskim i pamiętam, że w podstawówce to tylko dwóch nas w klasie jako tako mówiło językiem literackim polskim. A tak wszyscy mówiliśmy gwarą. I nauczycielki robiły błąd polonistki, bo jak prześladowali za gwarę, to był taki odzew, że się nikt nie chciał uczyć literackiego języka. No, ale wielki kult mieliśmy na przykład Jana Kasprowicza, poety, gazdy z Harendy. I ja teraz, będąc na rehabilitacji tutaj w Ciechocinku, nie mogłem sobie odmówić. Dzisiaj byłem w Muzeum Jana Kasprowicza w Inowrocławiu. Także Kujawy są też połączone z Podhalem. No ja nie traktowałem, że wyjeżdżam na całe życie. Zresztą często przyjeżdżam na Podhale, raz na 2 czy 3 miesiące jestem. Poza tym moi przodkowie ze strony mamy, na przykład dziadek się urodził w Chicago, także był emigrantem, ale wrócił z Ameryki do Polski. Moja prababcia ze strony taty urodziła się w Satmar Nemeti. To były Węgry, a dzisiaj jest Satu Mare, Rumunia. Także może to, że przodkowie tak wędrowali po świecie, to dla mnie też to nie było jakimś takim wielkim problemem.
Dobrze, dziękujemy. Poprosimy o następne pytanie.
Jest ksiądz założycielem i redaktorem naczelnym czasopisma Wołanie z Wołynia. Jakie według księdza zadanie stoi obecnie przed mediami katolickimi, zarówno na Ukrainie, jak i na całym świecie?
Odpowiadając na to pytanie, bym chciał zauważyć, że my na Ukrainie mamy teraz bardzo mało mediów tych pisanych.
W zasadzie Wołanie z Wołynia jest teraz jedynym, które ukazuje się stale pisane, drukowane w tym sensie. Natomiast bardzo się rozwijają różne portale, rozgłośnie radiowe, przez internet i tak dalej. No wydaje mi się, że zarówno jak w Polsce, jak i na Ukrainie bardzo ważne jest to, żeby z szybką informacją docierać do wiernych. Wyjaśniać sprawy jakieś, które no, ciągle życie przynosi różne takie sprawy na topie, jak to się mówi, bo nieraz wiedza naszych wiernych jest troszkę mizerna. No nie tylko chodzi tu powiedzmy wyjaśnianie w kwestiach jakieś tam się skandale dzieją czy coś, ale nawet no, podstawowych pojęć. Może to bardziej nie dotyczy Polski, bo tutaj powiedzmy nie było tej przerwy, tak jak na wschodzie, że brakuje tej oświaty takiej religijnej, brakuje katechezy, zwłaszcza dla wielu starszych ludzi. I nieraz no, trzeba bardzo proste rzeczy wyjaśniać. Nawet dosłownie to coś w rodzaju takiej katechezy, czy wtórnej katechezy. No poza tym bardzo ważnym jest niesienie tych wartości chrześcijańskich, ja bym powiedział, w kulturze też i w nauce, czy w humanistyce, tak w szerokim znaczeniu. Na przykład w tej miejscowości, gdzie pracuję, jest Uniwersytet, Akademia Ostrogska i tutaj też, mając cały czas kontakty właśnie z różnymi profesorami, wykładowcami, widzę tą potrzebę, zresztą sami się zgłaszają nieraz po różną literaturę, czy też brakuje czegoś takiego, nie wiem jak w Polsce, ale na wschodzie też miałoby znaczenie pewna apologetyka, jakaś literatura apologetyczna, broniąca właśnie poszczególnych prawd wiary, czy broniąca no teraz w obecnej sytuacji też spraw takich moralnych, etycznych. To jest no, bardzo potrzebne.
Martyna Fijałkowska. Wspomniał ksiądz o tej wrogości wobec Polaków. Ja się chciałam zapytać, czy Polacy doświadczają tego na co dzień na Ukrainie?
No, w obecnej sytuacji to powiedziałbym, że Polacy się raczej spotykają z objawami jakiejś sympatii, a nie wrogości. Może to sprawiła ta wojna, która teraz jest którą wypowiedział, powiedzmy, Putin, czy to mówi się, że to nawet jest niewypowiedziana wojna, a wojna hybrydowa, że to sprawia. Ale no jest wiele takich różnych właśnie zaszłości historycznych, które rzutują na to, ale to nie jest jakaś, powiedzmy, kwestia taka bardzo rażąca. To nie jest tak, że tam jakieś są jakiś nieustanny konflikt czy coś, czegoś takiego nie ma. To tam częściej to są różne prowokacje w różnych miejscach, żeby sprowokować ten konflikt.
Księdza posługa łączy się z taką działalnością społeczno-kulturalną na Wołyniu, dzisiejsza Ukraina. Jak dobrze wiemy, Wołyń to jest część historyczna państwa polskiego i mamy bardzo duże takie przekonanie i taką wewnętrzną potrzebę odzyskania naszych terenów, chociażby Lwowa, tak? Przede wszystkim mówi się o Lwowie dzisiaj. W jaki sposób możemy mówić o takim budowaniu wzajemnych relacji z dzisiejszą Ukrainą, ponieważ widzimy, że na szczeblach państwowych są podejmowane różne próby tego dialogu. Niestety są one dość mizerne, dość słabe. Ale jakie działania możemy podejmować oddolnie, aby wytłumaczyć Ukraińcom, że nie o tą rzeź, nie o śmierć czy krew nam chodzi, tylko o taką rzeczywistą pamięć, o takie wsparcie ze strony Ukrainy, chociażby do tego, żebyśmy mogli upamiętnić naszych bohaterów, czy upamiętnić ludność polską, która zginęła chociażby podczas ludobójstwa wołyńskiego i żeby na przykład doświadczyć pomocy, wsparcia ze strony Ukrainy, na przykład żeby odnowić pomniki, które są chociażby na cmentarzu Łyczakowskim.
To znaczy nie tyle Wołyń był częścią państwa polskiego, w okresie międzywojennym tak, ale wcześniej Wołyń i inne ziemie były częścią Rzeczypospolitej. Rzeczypospolitej dwojga narodów, to znaczy Korona i Litwa. Najpierw ziemie ruskie, czyli te, co teraz jest Ukraina, należały do części tej litewskiej, a później do Korony. I wydaje mi się, że coraz większe jest obecnie zrozumienie tego, że to była Rzeczpospolita, że to było wspólne państwo. Coraz więcej naukowców ukraińskich na to zwraca uwagę i bardzo pozytywnie mówi i szuka różnych właśnie tych pozytywnych sytuacji z historii. Nie tylko się mówi o powstaniu Chmielnickiego czy o rzezi wołyńskiej, ale mówi się o Piotrze Sahajdacznym, mówi się o Petlurze, mówi się o Lipińskim. No może to jest za mało, ale są takie no, starania czy działania. Natomiast jak chodzi, powiedzmy, o upamiętnienia na przykład ofiary rzezi wołyńskiej, w zasadzie do obecnego czasu tam, gdzie są czynione starania, jest problem, że tam gdzieś nie pozwalają zrobić tych ekshumacji, ale to jest od niedawna ten problem. A do tego czasu nie było problemu. I gdzie tylko przyjeżdżały jakieś delegacje z Polski i prosili o odprawianie nabożeństw, tam począwszy od biskupa, a skończywszy na każdym księdzu u nas w diecezji łódzkiej, odpowiadamy pozytywnie zawsze na taką prośbę, odprawiamy nabożeństwa. Tak samo władze miejscowe pozwalają upamiętnić w formie jakiegoś pomnika czy krzyża, ale już się zaczynają problemy, jak trzeba tam uzgodnić tekst. No nie chcą za bardzo, żeby tam było napisane, że 600 osób zamordowanych przez i podanie przez kogo. Na to się za bardzo nie chcą godzić. Natomiast, że 600 osób tragicznie zmarłych, no można tak napisać. No. Powiedzmy, to takie są problemy. No, jak chodzi no, o Lwów, to Lwów jest bardzo takim specyficznym miejscem i tutaj brakuje może takiego całościowego podejścia, ale ja bym powiedział też coś dziwnego. Na przykład polska strona bardzo dbała o odnowienie cmentarza Orląt Lwowskich i bardzo dobrze. Ale jest też kwatera obrońców Lwowa na cmentarzu Janowskim. I o tym polska strona zapomniała, że tam ma swoje groby. Tam miejscowe organizacje pamiętają, próbują coś, nie coś robić. Ale na szczeblu takim państwowym jakoś tak się stało, że priorytetem był cmentarz Łyczakowski i cmentarz Orląt, a o cmentarzu Janowskim zapomniano. A tam też są pochowani obrońcy Lwowa. To tak po prostu na marginesie. No. No, tych miejsc jest bardzo wiele. Może ja o Lwowszczyźnie nie mam jakiejś szerszej wiedzy, ale na przykład u nas na Wołyniu nasz obecny ordynariusz, biskup Witalij Skomarowski, zwrócił się z takim apelem do szerszej społeczności, żeby dać informację, gdzie są jakieś groby ofiar właśnie rzezi wołyńskiej, żeby każde to miejsce upamiętnić. No, nie wiem, na ile tam są odpowiedzi na ten apel, ale w każdym razie no, jest sytuacja taka, że to nie jest jakiś tam temat tabu, tylko co roku też przyjeżdża do nas tak zwany wołyński rajd motorowy i oni biorą zawsze udział w kilku nabożeństwach takich żałobnych, zwłaszcza to się dzieje w lipcu, wokół tej daty symbolicznej 11 lipca.
Też biorą udział w nabożeństwie w katedrze w Łucku. Także nie tylko na te nabożeństwa, powiedzmy, bo medialne istnieją pewne wydarzenia, jak na mszę świętą w katedrze łódzkiej przyjedzie prezydent i jak mu jajko rozbiją na ramieniu, no to jest wydarzenie medialne. Ale jak gdzieś zwykłe nabożeństwo się odbędzie i to jeszcze z małą ilością osób, no to o tym jakoś media milczą. Ale tu chcę pochwalić, że z telewizji Trwam przyjeżdżali na takie nawet małe nabożeństwa na cmentarzu w Ostrogu i też dokumentowano to, za co jestem bardzo wdzięczny.
Mówimy o zbrodni wołyńskiej. Zresztą, jak wspominałem, 75 lat już minęło. To sporo czasu. Moglibyśmy powiedzieć, że powinniśmy dochodzić do prawdy, tę prawdę ukazywać, prawdę historyczną, a jednak niekoniecznie strona ukraińska chce przyznać o ilości ofiar, o miejscach, gdzie ta rzeź się odbyła. Dlaczego wciąż próbuje się zakłamać historię?
Może to w sensie tym, że jest to jakby taka wstydliwa sprawa. No, wiele lat spotykali się historycy i to dosyć takie grona były reprezentatywne. Raz mieli spotkanie w Polsce, raz na Ukrainie. No i zebrano tych kilkadziesiąt tomów zbieżności, ale jest też kilkadziesiąt tomów <laughs> rozbieżności. Między innymi brali udział profesorowie, dwóch profesorów z Ostroga w tych rozmowach, które w końcu się skończyły fiaskiem. Nie wiem, czy kiedyś się dojdzie do jakiegoś takiego wspólnego stanowiska co do liczby, bo to faktycznie są bardzo rozbieżne te liczby. Zresztą nawet w formułowaniu tych liczb po obu stronach są rozbieżności wśród Polaków między sobą i wśród Ukraińców między sobą. To nie tylko, że między Polakami a Ukraińcami.
No właśnie, a tereny Wołynia nam, Polakom, będącym właśnie w naszej ojczyźnie, kojarzą się głównie z przelaną krwią naszych rodaków, jakimś wielkim nieszczęściem, ale przecież tam normalnie toczy się życie.
Tak.
Tak samo jak tu u nas w Toruniu, ludzie chodzą do pracy, do kościoła.
Zanim odpowiem księdzu na to pytanie, jeszcze chcę zwrócić uwagę na coś takiego, że brakuje pewnej symetrii w tych sprawach, bo my bardzo mówimy dużo o rzezi wołyńskiej, ale kilka lat wcześniej na wschodniej części Wołynia, która była pod Związkiem Radzieckim, była tak zwana Akcja Polska i porównywalne są liczby.
A o tym jakoś bardzo mało się mówi w Polsce. Naukowcy mówią, powstają monografie, powstają książki. Nawet my wydaliśmy o Marchlewszczyźnie książkę pana Marka Antoniego Koprowskiego. Ale brakuje pewnie właśnie takiej symetrii. Tak samo w odniesieniu do II wojny światowej, do męczenników. My mamy w diecezji łódzkiej 55 kapłanów, kleryków, braci zakonnych i sióstr, 55 osób, męczenników. I mniej więcej porówno są to ofiary Sowietów, Niemców i nacjonalistów ukraińskich. Także ja zawsze nie tyle, że protestuję, tylko no mówię, apeluję o to, żeby nie mówić tylko o jednych męczennikach, nie tylko o tych, którzy zginęli w czasie rzezi wołyńskiej, bo jakoś no nie można dzielić tej śmierci, że ta śmierć jest lepsza, ta gorsza. W tym roku miałem kazanie, zaproszono mnie do Legnicy i tam właśnie, żeby mówić o rocznicę rzezi wołyńskiej, no ale ja pozwoliłem sobie tak troszkę tam przypomnieć, że tam też nasz męczennik leży w Gross-Rosen, niedaleko Legnicy, i jego zamordowali Niemcy hitlerowscy. I to jest też męczennik diecezji łódzkiej okresu II wojny światowej. Także ta nasza rzeczywistość jest bardzo taka skomplikowana i <laughs> nawet niejednoznaczna. I faktycznie my, już odpowiadając na zasadnicze pytanie księdza, my nie mieszkamy na cmentarzu. My normalnie żyjemy. Teraz o wiele większym problemem, powiedziałbym, tam u nas jest nie pamięć historyczna, ale jest na przykład demografia. Jest wymieranie <laughs> społeczeństwa i to ogólnie ukraińskiego, emigracja olbrzymia i tak samo naszych wspólnot katolickich, które się kurczą. Zwłaszcza emigracja i demografia.
A też słyszymy o konflikcie z Rosją i czy jest to na tych terenach, gdzie ksiądz posługuje, odczuwalne? Czy ludzie martwią się o swój los?
Tak, jest odczuwalne. W wielu sąsiednich parafiach były pogrzeby. Dzięki Bogu, tak mówię, że w mojej parafii nie było takiego pogrzebu. Wśród parafian, w społeczeństwie miasta był. Natomiast mam kilku parafian, którzy wrócili z tej wojny. Jeden jest inwalidą, ma uszkodzone oko, a jeszcze gorsze jest inwalidztwo takie psychiczne. Bardzo trudno jest spowiadać, na przykład spowiadać osoby, które walczyły na froncie, które nie wiedzą, ile osób zabiły.
No jest to bardzo... Pokaleczeni ludzie są po tej wojnie. Nie tylko fizycznie, ale pewnie jeszcze bardziej psychicznie i moralnie. Także są to bardzo odczuwalne sytuacje. Poza tym w okolicy gdzieś, jak jest taki pogrzeb, to widzimy, jak przywożą ciało tych młodych żołnierzy, to ludzie tam klękają, procesjonalnie są przyjmowane te ciała i żegnane i tak dalej. No jest to przeżycie dla wszystkich bardzo takie mocne.
Konieczne jest pojednanie między tymi dwoma narodami, ale nadal nie widać końca sporu. Doczekamy się takiego dnia, że nastąpi zgoda w kwestii historycznej pomiędzy Polską a Ukrainą i czy zwycięży prawda historyczna?
No ja myślę, że na pewno musi być jakiś sukces tych dążeń. Powiedzmy tak, jak w jakiś sposób zaistniało pojednanie polsko-niemieckie, to ja myślę, na pewno wiele jest dobrych rezultatów pojednania polsko-ukraińskiego, które toczy się od wielu, wielu, wielu lat i wiele wydarzeń może już nawet zostało zapomnianych. Tak jak na przykład wspólne spotkanie było biskupów polskich i ukraińskich w kolegium świętego Jozafata w Rzymie jeszcze w 80. latach, albo na przykład jak tysiąclecie chrztu Rusi Ukrainy było obchodzone w Częstochowie, bo nie mogli biskupi ukraińscy z diaspory pojechać na Ukrainę. Ja jako kleryk wtedy pojechałem do Częstochowy, pamiętam to, pamiętam taką procesję, kiedy było odnowienie przyrzeczeń chrzcielnych. Jak bardzo właśnie wtedy te wszystkie wydarzenia owocowały takim duchem pojednania. I bardzo tak spotykając się z wieloma ludźmi, niedawno odwiedziłem kuzyna we Wrocławiu, to mówił, że bardzo dużo Ukraińców jest we Wrocławiu, ale wyrażał się pozytywnie o Ukraińcach. Nie tylko negatywnie, jak to często słyszymy w różnych takich mediach, nie chcę nazywać jakich. No zresztą często media to tak lubią coś sensacyjnego podać. Nieraz prawda czy coś dobre to tak nie przebija się jak coś złego. Także na pewno każdy dobry czyn czy działanie w dobrym kierunku z czasem powinno przynieść dobre owoce.
Była to druga część spotkania studentów Wyższej Szkoły Kultury Społecznej i Medialnej w Toruniu z księdzem Witoldem Józefem Kowalowem. Dziękujemy za uwagę. Szczęść Boże.